Okej, drodzy Państwo, co prawda nie 9:45, ale godzina 14 prawie, więc możemy sobie zacząć konferencję prasową przed meczem Lech Poznań, Lechia Gdańsk. 23. kolejka przed nami, mecz w piątek o godzinie 20:30, a ze mną goście, trener zespołu Marcin Kaczmarek oraz lewy obrońca naszej drużyny Rafał Pietrzak. Witam Was, panowie. Przechodzimy sobie od razu do pytań. Bardzo proszę, myślę, że takie się pojawią.
Dzień dobry, Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Ja miałem na początek dwa pytania do pana trenera. Pierwsze to sytuację kadrową, jak wygląda, kto jest zdrowy, a kto nie pojedzie do Poznania. A drugie pytanie moje jest takie, po ostatnim meczu powiedział pan, że tak nie może prezentować się drużyna, która będzie walczyła o utrzymanie. Czy teraz w tym tygodniu zajęć widzi pan poprawę tego aspektu i wierzy pan w to, że to już będzie zupełnie inna Lechia w Poznaniu?
A propos tych sytuacji personalnych i kadrowych, to ja ostatnio się wypowiadałem na ten temat, że nie będę się wypowiadał na ten temat. <laughs> Dlatego, że mieliśmy szkolenie antykorupcyjne i jakby każda informacja może służyć do... No nie będę jakby tego już tam opowiadał, bo to mówiłem ostatnio. Co do pytania drugiego. No oczywiście myślę, że najważniejsze jest to, że wszyscy mają świadomość tego, w jakiej jesteśmy sytuacji i to, co powiedziałem bezpośrednio po meczu z Radomiakiem, to jest jakby dla mnie sprawa oczywista. No jeżeli będziemy grali w taki sposób, no to nie będziemy mieli szans, żeby punktować. Dlatego mieliśmy tydzień, jeszcze mamy tak naprawdę jutro dzień treningowy, żeby popracować przed meczem z Lechem i oczywiście mam nadzieję, że będzie to inna drużyna w Poznaniu.
I pytanie jeszcze mam do Rafała. Lech jest po dwóch porażkach ligowych rzędu, więc widać, że tę drużynę można pokonać na krajowym podwórku. Czy wy już wiecie, trener wam przedstawił i macie sposób na to, jak zapunktować w Poznaniu?
No, witam wszystkich. Tak, no Lech przegrał dwa mecze, ale no, tak jak trener powiedział, my tutaj musimy skupić się na sobie, musimy w końcu wyjść i zagrać tak, jak powinniśmy zagrać, tak jak trenujemy, tak powinniśmy to przekładać na mecze i to jest najważniejsze. My już teraz, no już nie teraz, już wcześniej, nie możemy już dużo gadać, musimy zacząć robić to, co nam nakreśla trener na treningach, na taktyce i skupić się na tym, co my mamy zrobić i każdy z nas, tak jak trener powiedział, ma świadomość. Ja też mam taką nadzieję, że każdy ma świadomość tego, w jakiej jesteśmy sytuacji i po prostu, żeby wyjść z tego wszystkiego, to ta drużyna musi się trzymać razem i musimy po prostu zacząć punktować tutaj. Nic nie wymyślimy takiego, żeby tutaj wymyślić czy powiedzieć. Po prostu trzeba wygrywać mecze.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. To rozwijając ten wątek do Rafała, to w takim razie co trzeba zrobić? Ja rozumiem strzelić gola, bo to jest efekt w postaci zwycięstwa. Natomiast co musicie zmienić? Co tam nie gra? Co uniemożliwia wam wygrywanie meczów? W czterech ostatnich tylko 2 punkty.
Czy ja myślę, że każdy z nas w szatni wie, że nie ma tej pewności siebie, nie ma takiego luzu na tym boisku i to jest normalne, kiedy się przegrywa mecze, kiedy jest się w takiej sytuacji, natomiast no my wszystko musimy poprzestawiać sobie w naszych głowach, że trzeba. No to jak mówię, no tutaj dużo możemy rozmawiać na różne tematy, ale najważniejsze jest to, co my zrobimy na boisku i jak będziemy wyglądać. Tak trener powiedział, ja się z tym zgadzam, że jeśli grasz o utrzymanie i to tak wygląda jak w meczu z Radomiakiem, no to niestety może być bardzo ciężko. Mam nadzieję, że jedziemy do Poznania po 3 punkty i mam nadzieję, że te punkty przewieziemy.
I pytanie do trenera. Wielu piłkarzy, komentatorów podkreśla tę kwestię mentalną. Duszan Kuciak po ostatnim meczu mówił, bo tracimy bramkę i potem nie potrafimy się podnieść. Gdzie tu skutek, a gdzie przyczyna? Czy my tracimy bramkę, bo jesteśmy źle przygotowani mentalnie i nie mamy wiary w zwycięstwo? Czy po stracie bramki, no to siłą rzeczy już nie potrafimy się podnieść? I jak to funkcjonuje w świadomości piłkarzy?
No oczywiście jakby jak gra się pod presją i stresem związanym z walką o utrzymanie, to na pewno każda sytuacja taka, która jest jakimś niepowodzeniem pojedynczym w trakcie gry, no ona w jakiś sposób powoduje, że piłkarze tracą pewność siebie, że nie podejmują takich decyzji, jakie powinni. Ta sfera mentalna jest na pewno bardzo, bardzo istotna. Natomiast ja uważam, że my jako zespół byliśmy w bardzo trudnej sytuacji od samego początku i w pewnym momencie potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Teraz przede wszystkim ta porażka w Kielcach spowodowała taki moment, gdzie zaczęła się wkradać niepewność, słaby mecz z Radomiakiem. No i to jest oczywiście taka spirala, która się napędza do tego, do jakby ta cała sytuacja wokół. No przecież no nie oszukujmy się, no to przecież to ludzie czytają gazety, ludzie oglądają telewizję i to też nie jest tak, że jesteśmy obojętni wszyscy na to, co się wokół nas tutaj dzieje. I oczywiście tego spokoju brakuje. To, co powiedział Duszan, ja się też z tym zgadzam. Natomiast z drugiej strony musimy pamiętać o jednej rzeczy. Mamy w szatni zawodników bardzo doświadczonych, którzy przeżywali niejedne rozczarowania, ale też przeżywali chwilę uniesień w piłce. Tych było więcej zdecydowanie, tak sobie myślę, czyli jakby tych pozytywnych aspektów. I teraz to pokazuje, jak to jest trudna, trudna sytuacja i oczywiście zespół musi sobie z tym poradzić. Najlepszym lekarstwem jest jakby jakieś przełamanie punktowe, nabieranie pewności siebie poprzez każde dobre zagranie w trakcie gry. Na to nie ma złotego środka, na to nie ma jakiegoś lekarstwa takiego z dnia na dzień, no bo jakby tak było, no to by nie było sytuacji takich, jak się dzieją w piłce, że nie wiem, Liverpool dzisiaj nie może wygrać meczu od iluś tam kolejek na przykład, tak? Znaczy, no tam wygrał ostatnio, ale wiecie, co mam na myśli, no, że jest jakiś zespół, jest trener na najwyższym światowym poziomie, może to zły przykład, ale też ktoś, nawet takie kluby mogą wpaść w jakiś dołek, gdzie piłkarze są na najwyższym europejskim poziomie, a okazuje się, że to nie jest takie proste i szuka się lekarstwa, no dlaczego teraz Salah nie strzela, nie wiem, 40 bramek, tylko 10, tak? No, każdy się pewnie nad tym zastanawia, najbardziej Klopp. Jakby nie wiem, teraz ktoś nie złapał, bo to nie są <laughs> żadne porównania, tylko ja mówię po prostu o sytuacjach, jakie się zdarzają w piłce i mogą się zdarzyć. My jesteśmy w takim momencie bardzo trudnym, do tego, tak jak powiedziałem, no zdajemy sobie sprawę, że każde jakby kolejne niepowodzenie, ono może tą spiralę nakręcać, dlatego chyba najlepszym lekarstwem zawsze będzie to, żeby jak najszybciej przełamać to, wyjść z tego poprzez dobry rezultat. Oczywiście mamy trudny mecz w Poznaniu z czołową polską drużyną, ale od początku powiedziałem, że w każdym trzeba szukać punktów i tak jak powiedziałem wcześniej, że mecz z Radomiakiem ani nas nie utrzyma i nie przekreśli jakby w walce o utrzymanie. Tak teraz uważam, że przed Lechią jeszcze jest naprawdę sporo spotkań do tego, żeby punktować, ale im szybciej, tym będzie łatwiej i tutaj nie odkryję Ameryki, że powiedzmy każde kolejne niepowodzenie będzie rodziło jakieś nerwowe sytuacje, być może jakieś decyzje, nie wiem. No w każdym razie ja cały czas mam wiarę w tych chłopaków, mam nadzieję, że oni również wierzą w to, że możemy z tej sytuacji wyjść, że możemy wyjść ze strefy spadkowej, bo taki był cel przede mną, taki był cel przed nami w tej wspólnej pracy. Zobaczymy. Na razie skupiamy się na tym meczu w Poznaniu, a na to mam realny wpływ. Znaczy mam realny wpływ na to, jak ten zespół w tygodniu przygotować do następnego meczu i na tym się w tym tygodniu starałem skupić razem ze sztabem, bo to dla nas było najistotniejsze.
A jaka jest ta podstawa, czyli narzędzia, którymi ewentualnie można wykonać zadanie, czyli zrobić dobry wynik? Pytam o formę, pytam o kwalifikacje piłkarzy na tę chwilę, bo sferę mentalną, czyli jakby tę wewnętrzną już mamy zinterpretowaną.
No myślę, że musimy wrócić do tego, co nam przynosiło jakby efekt punktowy, czyli jakby zacząć od tych prostszych rzeczy na razie, skupić się na realizacji zadań, bo jak realizowaliśmy zadania w tych meczach, w których punktowaliśmy, to się bezpośrednio przekładało na lepszą dyspozycję i na punkty. Jak gubiliśmy koncentrację, jak gubiliśmy te podstawowe rzeczy i podstawowe elementy chociażby poruszania się po boisku czy reakcji w danych momentach, no to od razu mieliśmy kłopot, do tego dochodziła ta strefa, o której mówiliśmy, mentalna. Także staramy się jakby no wrócić do tego, co przynosiło efekt, takimi, powiedziałbym, prostszymi środkami też dotrzeć do piłkarzy, bo teraz im więcej się będzie dokładać i nakładać jakichś elementów, to może iść w odwrotnym kierunku, w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. I ja mam nadzieję, że to jest dobry przekaz, że jakby zespół, szczególnie z tak trudnym przeciwnikiem, jakim jest Lech, no będzie realizował bardzo konsekwentnie te pewne rzeczy, o których sobie mówimy, bo tylko w taki sposób mamy szansę tam w jakiś sposób zaistnieć, zapunktować.
Na odprawie, rozumiem, wszystkie założenia zmierzają do tego, że określacie cel nadrzędny, czyli w waszej sytuacji już absolutnie zdobywanie kompletu punktów. To w takim razie, który moment jest tutaj taki najbardziej newralgiczny, który nie działa i który sprawia, że nie możemy jednak wygrać? Ani w Kielcach, ani u siebie z Radomiakiem, bo to są te dwa ostatnie mecze.
Znaczy to były moim zdaniem dwa różne mecze oczywiście w Kielcach i powiedziałem, ja będę się tego trzymał. Mieliśmy bardzo dobre szanse na to, żeby przynajmniej zremisować, bo ten mecz był nie jakiś dobry w naszym wykonaniu, szczególnie w pierwszej połowie, natomiast biorąc pod uwagę okoliczności, to mieliśmy wystarczająco dużo czasu i momentów, żeby odwrócić to spotkanie. Natomiast mecz z Radomiakiem jakby od początku nie układał się w taki sposób, jak chcieliśmy. Mieliśmy problem w konstruowaniu jakby ataku pozycyjnego z tą fazą przejściową również po stracie piłki straciliśmy bramkę de facto po kontrataku, czego chcieliśmy mocno uniknąć. No i zespół nie był w stanie w odpowiedni sposób zareagować. Także no, tak jak ja powiedziałem bezpośrednio po spotkaniu, w zasadzie wszystko musi się zmienić w stosunku do meczu z Radomiakiem, żeby ta drużyna zaczęła punktować. Począwszy od realizacji zadań, założeń, przez tą sferę mentalną, organizację gry. No bo w meczu z Radomiakiem się nic nie zgadzało, to tutaj nie będziemy zaklinać rzeczywistości.
No i pytanie o presję. Wyrzuciliście to, oddaliliście od siebie, bo to jest kwestia i trenera, bo już jakaś giełda ruszyła, kto ewentualnie za Kaczmarka i już politycy uruchomili pytania do miasta i do właścicieli, kiedy odejdą, kiedy zaczną sensownie wydawać te pieniądze, które idą od sponsorów. To jest poza wami, czy jednak czujecie wewnątrz, skądinąd wiadomo, że tutaj nawet sam właściciel też się pojawił, spotkał się z piłkarzami, spotkaliście się także wy dwaj.
Ja mam odpowiedzieć?
Wyrzuciliście to z głów? Jest to obok? Tak.
To jest niemożliwe.
O presję.
To znaczy, no, jakby, to jakby sprawa jest jasna. No nie da się przejść jakby obok zdarzeń, które się dzieją, obojętnie. My musimy starać się to zrobić. To jest bardzo ważne, bo na to poświęciliśmy cały tydzień, żeby nie myśleć o tym, na co nie mamy wpływu, bo na to my nie mamy żadnego wpływu. Ja tak jak powiedziałem, miałem wpływ na to, jak ustawić mikrocykl, jak i co powiedzieć do piłkarzy w trakcie odprawy, jak przeanalizować przeciwnika, jak trenować. Na to mam wpływ, a na nic innego nie. Natomiast no, nie żyjemy w świecie takim, że można się od wszystkich informacji odciąć, bo to jest jakby nierealne w tej chwili i zdajemy sobie sprawę, że to na pewno nie pomaga w niczym.
Dzień dobry, Tomek Kosowski, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. Pytanie do Marcina, bo po meczu mówiłeś, że po takim meczu, jak zagraliście z Radomiakiem i w takiej sytuacji, w jakiej znalazł się zespół, no są różne metody, żeby sobie z tą sytuacją poradzić. Czy ten obecny mikrocykl treningowy w jakikolwiek sposób różnił się od poprzednich, czy to chodzi o kwestie boiskowe, czy pozaboiskowe, czy te właśnie metody nietypowe zostały też wprowadzone w grę?
Znaczy, ja mówiłem o ogólnej sytuacji, nie tylko jakby sytuacji oddziaływania mojego na zespół, tak? Czy to chyba każdy zrozumiał. Natomiast ja choćby przez to, że ten mikrocykl jest krótszy teraz, to też musieliśmy to w jakiś sposób zmodyfikować. Staramy się dać jakieś bodźce dodatkowe zespołowi przed tak ważnym meczem, także no tutaj oczywiście szukamy różnych rozwiązań, natomiast na pewno nie są to rozwiązania jakieś personalne, w sensie jakby wyciągania nie wiem, jakichś kozłów ofiarnych w tej sytuacji i napiętnowania jakiegoś jednego czy drugiego człowieka, bo to nie o to chodzi w tej sytuacji. Także w tej sytuacji raczej chodzi o to, żeby być razem, a nie osobno. I ja tak to zawsze traktowałem i tak do tego zawsze podchodzę, bo uważam, że tylko to, że byliśmy razem w jakichś momentach, pozwoliło nam w tej sytuacji, w jakiej była Lechia, wyjść z niej, przynajmniej na chwilę. Bo przypomnę jeszcze raz, ile musieliśmy zdobyć punktów, żeby wyjść ponad strefę. I teraz jakby dwa mecze nie mogą spowodować też tego, że my wszystko wywrócimy do góry nogami, no bo ta cała praca wcześniejsza, okazałoby się, że ona była bez sensu. No nie można tak się odbijać od ściany do ściany.
Też do Rafała podobne pytanie, bo Duszan Kuciak po meczu powiedział, że teraz bardzo dużo zależy od liderów tej szatni, od tego, jak zareagują. On sam troszkę się od tego odciął, bo powiedział, że kiedy na jesieni też pełnił taką rolę, że za całą drużynę się interesował, to wychodziło dla niego to na minus i dla drużyny, więc on się chce skupić tylko na sobie. Ale czy pozostali ci liderzy, no czy wy też podjęliście jakieś próby, <laughs> są tak zwane spotkania we własnym gronie, różne metody. Jak to wygląda od waszej strony, jeżeli chodzi o to, żeby rzeczywiście coś się zmieniło?
No wiadomo, tak jak trener powiedział, że są zawodnicy doświadczeni i ja się też za takiego uważam, gdzie mieliśmy lepsze i gorsze momenty gdzieś tam w swojej przygodzie z piłką i my jako zawodnicy, którzy te doświadczenia mają najwięcej, staramy się i próbujemy wszystko zrobić, żeby było jak najlepiej i w drużynie, i na treningach, żeby ta motywacja była jak na najwyższym poziomie. Ale ja dalej powiem, że i tu trener też powiedział, że ta drużyna musi iść razem w jednym kierunku i to moim zdaniem jest najważniejsze i ja mam taką nadzieję, że tak jest i my musimy po prostu na boisku ciągnąć ten wózek do przodu i tak jak mówię, no zdobywać punkty. No tutaj nie ma co więcej rozmawiać i trenowaliśmy ciężko i mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, jedziemy do Poznania po 3 punkty.
Też jeszcze kwestia taktyczna, bo tydzień temu troszkę sobie ponarzekaliśmy na grę ofensywną. A byłem zaskoczony, sprawdziłem statystyki dwóch ostatnich meczów z Koroną i z Radomiakiem, że rywale oddali aż 40 strzałów na waszą bramkę, chyba 17 celnych. A ta organizacja gry defensywnej miały być fundamentem waszej gry w rundzie wiosennej. Pierwsze mecze to pokazywały. Tu też jest coś znowu do zrobienia w kwestii organizacji defensywnej.
No tak, no oczywiście, no jeżeli traci się 3 bramki na własnym boisku, to zawsze jest coś do zrobienia, żeby tą grę w obronie poprawić i dlatego też powiedziałem wcześniej, że musimy wrócić do tych rzeczy często podstawowych, właśnie chociażby w ustawieniu, w asekuracji, w odpowiednim poruszaniu się po boisku i miałem tutaj na myśli również grę defensywną naszego zespołu.
Dzień dobry, Damian Nitka, portal lechiagda.pl. Ja mam pytanie odnośnie najbliższego rywala Lechii, czyli Lecha Poznań. To drużyna, która w ostatnich tygodniach osiągnęła duży sukces, niewątpliwie dla całego polskiego futbolu, czyli awansowała dalej w europejskich pucharach, ale z tej z drugiej strony przegrała swoje dwa ostatnie ligowe spotkania, więc jakiego wyzwania wy się spodziewacie w piątek?
No przecież ja tutaj nie odkryję Ameryki, mówiąc, że Lech jest zespołem jednym z silniejszych kadrowo w ogóle w naszej ekstraklasie i na pewno niezależnie od tego, kto z tych piłkarzy występuje na boisku, to ma określoną jakość. Natomiast trzeba się z tym zmierzyć, trzeba podejść w taki sposób, że można ich pokonać, że można zagrać dobry mecz w Poznaniu, bo chociażby Zagłębie Lubin w ostatnim czasie pokazało, że można dobrą organizacją gry i taką determinacją spowodować to, że Lech ma kłopoty. Także no oczywiście spodziewamy się też takiej reakcji Lecha, podrażnienia, no bo nie oszukujmy się, dla nich to nie jest dobra sytuacja, że przegrywają dwa mecze w lidze ostatnie, także tutaj z pewnością będzie to przeciwnik z najwyższej półki.
Czy mamy jeszcze pytania?
Dzień dobry, Damian Konwent, Trójmiasto.pl. Mówiliśmy tutaj o tej presji, mówił pan też o tym, że mogą być różne decyzje, to może ja zapytam wprost po prostu, czy zostało postawione przed panem jakieś ultimatum w kwestii najbliższych spotkań?
Nie, ja od ostatniego spotkania w tamtym tygodniu nie miałem żadnego kontaktu z, jakby no w takich rozmowach i tak dalej, nie rozmawiam.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to stawiamy sobie kropeczkę.